Zestaw LEGO City czterysta pięć osiemdziesiąt dwa terenowa karetka z napędem cztery na cztery to prezent do zakupów, który w dniach dziesiątego do dwudziestego siódmego lutego dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku otrzymamy na lego kropka p l po zrobieniu zakupów za kwotę minimalną około pięciuset złotych, choć nie jest ona jeszcze potwierdzona. Jak na gratis z serii City, model jest zaskakująco udany. Składa się ze stu sześćdziesięciu dwóch elementów, a wśród nich znajdziemy aż trzy minifigurki oraz duże akcesoria, nosze oraz rower górski. Prócz samochodu w pudełku znajdziemy także niewielki fragment krajobrazu z choinką i jeśli miałbym się czepiać, to akurat bez tej części moglibyśmy się obyć. Samochód jest dość duży, ale wciąż pasuje do innych modeli z serii City. Ma zdejmowane dwie części dachu i otwieraną klapę tylną, której kształt niestety wymuszony jest przez możliwość przewożenia rannego. W środku zmieszczą się wszystkie minifigurki, a rower możemy przewozić na dachu. Model jest prosty w budowie, jak to w City, ale pasuje kolorystycznie do innych szpitalnych pojazdów z tego i poprzedniego roku. Tematycznie można go także powiązać z chatką w kształcie litery A, która miała premierę na początku lutego. Jednym słowem, bardzo polecam.